Cześć, jestem Fejmin. Dzisiaj pokażę wam nasz pluton, który zro- mój pluton, który zrobiłem z moimi kolegami. No jak wejdziecie na nasz pluton, on się tak nazywa, no to na, głównie, na stronie głównej będziecie mieli inform jakieś info małe i jakiś regulamin, a to tak dla, jakiś taki dla y, jaj. No i najważniejsze informacje będą się pojawiać na stronie oficjalnej, czyli musicie wejść w, w to, o, w to, klikacie i macie, jak widzicie, wejdziecie na stronę Battlefield trzy Info. Tu będą pokazywać się najważniejsze informacje, no praktycznie najważniejsze. Na stronie głównej praktycznie nic nie ma, tylko będą jakieś różne, y, różne proponowane przez nas, y, na przykład mapy, w jakich, jakie mapy zagrać, jak będziemy trenować albo mecza grać. No jak wie, tutaj macie na przykład y, na nasz YouTube, na razie mamy dwa filmiki, ale później będzie więcej. Współtwórcy, trzech nas jest, muzyka, Battlefield, a jak zejdziecie na sam dół, to macie wszystkie rangi, moje, ten rangi, jakie posiadamy. Na przykład ja mam ósmą, ósmego orzełka, Mister ma czwartego, a Kameleon drugiego. Jak widzicie, mamy trochę sporo zakładek i przejdźmy do pierwszej. Do Plutonu nie będziemy wchodzić, bo jak klikniecie, to się pojawi właśnie o ta strona. Dobra, następna, w treningach. Tu będą pokazywane, tu będą, tu będą pokazywane wszystkie treningi, data i godzina. Jak widzicie, tutaj godzina jest ustalana, bo jeszcze nie wiemy dokładnie, jaką porę wybrać. W meczach będzie to samo co w treningach, też będzie pokazywana data i godzina. Dobra, to nie przedłużając, wejdę do następnej zakładki. Zakładka Battlefield trzy News. Będą tu pokazywać naj, yy, najważniejsze nowe informacje z Battlefielda trzy. Tak jak widzicie, tutaj jest na razie z Battlefield trzy Premium. To najnowsza informacja. Tak jak widzicie, są różne tam dodatki, jakieś tam akcesoria. W zakładce Info tu będą pokazywane najważniejsze informacje z całego bloga, ale jeszcze na, nie wiemy, co tak szczególnie na tym, na tej zakładce ma być. Już wiemy, moim koledzy już wymyślają. W zakładce filmy. Tu będą pokazywać się wszystkie filmy z meczów i treningów, na których możecie wy się znaleźć. I też możecie w tym, o, na tym, na tych linkach tu będą też pokazywać się. I to będzie najwięcej pięć y, takich y, linków.
Podpowiedzi do gry. Jak już wskazana, yy, nazwa wskazuje, będą tu poka ten podpowiedzi do gry, jak grać, jak nie grać. Wiecie, tutaj jest pierwsza wskazówka, pracuj, klasuj, yy, pracuj klasą swojego żołnierza, później jest zwalczaj. Jest takich osiem, więc nie będę wam pokazywał, żeby nie przedłużać. Następna zakładka to serwery. Na tej zakładce będą, pokazo-, będą pojawiać się polecane i proponowane przeze mnie i moich kolegów serwery. Jak widzicie, mamy tutaj trzy serwery. Pierwszy to Battle, Rock and Royo, później jest P L X siedem Clan, a następnie Skill Arena sześćdziesiąt cztery Metro pięćset T Pistols Online. Jak wiecie, jak wska-, jak nazwa wskazuje, to będzie walczy się na pistolety, ale nie, czasami mapa się zmienia, że na same noże. Przejdźmy do następnej zakładki. Pojazdy. Jak widzicie, tu są pojazdy, w których będą pokazywane naj, y, proponowane y, akcesoria do y, pojazdów. Jak widzicie, na razie są czołgi i law. Ale będzie coraz więcej. Broń. Broń to jest to samo co z y, y, samochodami, y, z pojazdami, tylko że o broniach. To też będą pokazywane się najlepsze akcesoria do broni. Może nie zawsze, ale przeważnie. No to następna zakładka. Następna zakładka, co to jest dodatki do gry. Będą się pokazywane, pokazy-, będą tu pokazywane dodatki do gry, co były, są i będą. Na przykład te trzy ostatnie będą, yy, no jeszcze nie ma ich. Ta Armored King, Kill będzie yy, bodajże we wrześniu. Aftermath będzie w czwartym kwatr-, kwa-, kwartale tego roku, czy tam następnego, a Endgame będzie w dwa tysiące trzynastym roku. No, to tak się ta blog, yy, jak to się z-, yy, tak prezentuje się ten blog. Przejdę do strony głównej i pokażę wam to w ciszy. Puszczę jakąś muzyczkę jeszcze. Niech się naładuje. Dobra, to zaczynajmy.
And this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me.